Siemano widzowie, o, ja tej strony ja Sonic i dzisiaj wam,
Tam masz ten, jak będziesz chciał, to sobie weź galaretkę w tej szklance.
dzisiaj wam nagrywam Granny, ale, ale to nie sprawdziła, bo to są mody, więc yy, za yy, przepraszam za te dźwięki w tle, zaraz im powiem.
No czemu? Czy ja tylko
To już jestem i sobie zrobię, widzowie, hmm, co by to zrobić?
Jeszcze za dużo pozwala. Twoje.
Najpierw sobie włączę czy God Mode i sobie teraz też mi dawajcie jakieś linki do modów gry. A nie to to ja wasze linki z Granny przetestuję. Ale tylko teraz zmieszymy sobie Granny i Bal Baldiego tutaj dodam. Nie wiecie jak. Także tu Baldi. A ja? Tutaj się z Granny. Granny malutką. Granny. Chodź. Granny. Granny musi przyjść. Chodź tu, malutka. O, tu jest ta Granny. I zapoznaj się z nią. A ma takie ślady, ale... No nie widzisz mnie, Jeny. Jeny. Ci trochę powiększę. Wreszcie się ogarniesz? No. I zobaczcie. Jaka maluteńka Granny. Już musiała gdzieś tu pułapkę postawić. O, tu jest słodka babuszka. Babuszka, zaraz zobaczycie. Tak to zrobię. Tu. Tutaj jest babuszka. Trochę ją podwiększymy. I to. O, taka babuszka, zobaczcie. Tam jej <laughs> rodzinka. Tam jej, jej, jej mamę. Ja to cicho, mamę ci tu daję.
O, chodź. Heja. Heja, heja. Bye, bye. Najlepsze jest, że ja ją zabiję. Zabiję tą małą. Malutko. Chodź tu. O, zabita. Ta gdzieś tu jest. Teraz wam pokażę. Gdzieś tu poszła. To tutaj se postawiła pułapkę. Dziękuję. A ty, Baldi? Chcę, żebyś tańczył. A chcecie, żeby tańczył? Pewnie chcecie. I teraz tańcz. Nie tak. O tak tańcz. Ładnie tańczysz, ładnie. Granny, czy ty tańczysz? Gdzie to Granny? Granny zostawiłem. A tu. O, też tańczysz. Ładnie, <laughs> ładnie. Ładnie tańczysz. O, ładnie tańczysz. Nie tutaj tańczysz, a ładnie, ładnie tu tańczysz. Aha. Tańczysz, o taka tańcza. Tańcza, tańcza, do. Na, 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 na. Na, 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 na. U, drrrr, drum, drrrr, dun, da, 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 da. Rzucę cię Thanosem. <laughs> Thanos. Thanos, chodź. Chodź. Wyprowadzę cię. Tu, tu. Chodź tu. A ja się tutaj schowam i zobaczymy, jak ona to będzie. Wojeny, tu już była. Się przestraszyłem. Ale teraz ją zwiększymy. Ciach, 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 ciach. No, dużo Granny. Heja. Heja, Granny. No już musiało mnie zabić samo.
A ten Baldi nadal umie tańczyć. Ja sobie normalnie zrespię. Kill. Granny jest zabita. I kończymy potem odcinek. Ale tak szybko jeszcze się tepł. Nie tu. O, tu się tepnę. Dun, dun, du, du, du. B.